Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Sylwia Królikowska. Jak sama o sobie mówi, na co dzień z wykształcenia jest psychologiem, z zawodu jest trenerem biznesu, a z pasji nianią liderów, jak to ładnie brzmi. Rzeczywiście. Dzień dobry pani Sylwio, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Z panią Sylwią będziemy rozmawiali na najbliższym szkoleniu online o autorytecie lidera, a dokładnie mówiąc o tym, jak wykształcić autorytet lidera. Istnieje takie i pokutuje takie często takie przekonanie, że rzeczywiście z autorytetem czy z taką charyzmą należy się urodzić. Ale czy autorytet to jest też coś, co możemy sobie wybudować na przykład ciężką pracą, pani Sylwio?
Tak, tak, jak najbardziej autorytet, charyzma. No jak się rodzi dziecko, to my przecież nie mówimy, jakie charyzmatyczne oczka po tatusiu, albo jak ono charyzmatycznie raczkuje. Tak naprawdę to jest wszystko to, co możemy wykształcić poprzez naszą codzienną pracę, poprzez konsekwencje, poprzez autentyczność, ale też poprzez takie bycie ludzkim, bo myślę, że zwłaszcza w tych trudnych czasach szefem się bywa, a człowiekiem się jest. I to jest chyba najważniejsze.
Mhm. A czego będziemy się mogli spodziewać po tych, pod naszym tym czwartkowym spotkaniu? Jakich kompetencji tam będziemy się mogli nauczyć? Te kompetencji, które budują autorytet lidera.
No przede wszystkim zastanowimy się, co to znaczy właśnie być autentycznym, zastanowimy się, co to znaczy być konsekwentnym, konsekwentną, bo to jest, myślę, bardzo ważne. I też powiemy sobie o tak zwanej odwadze moralnej, bo ja myślę, że ona jest bardzo ważna, bo my próbujemy utrzymać dobre relacje z naszymi pracownikami, bo wiemy, że to jest ważne, ale z drugiej strony czasami musimy być stanowcze, musimy być konsekwentne, czasami musimy poprowadzić nieprzyjemną rozmowę i to też jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak to zrobić, żeby utrzymać dobre relacje, a jednocześnie być autorytetem szefa, szefowej.
Mhm. Jak rozumiem, taki krok po kroku przepis będziemy mogli od Pani otrzymać na ten temat.
Tak, tak. Myślę, że możemy porozmawiać sobie o konkretnych autorytetach i o konkretnych algorytmach prowadzenia na przykład trudnych rozmów. Ja też będę zapraszała Państwa do aktywności, do zadawania pytań, bo to jest zawsze największa wartość, kiedy przynosicie taki konkretny swój przypadek i my wtedy wspólnie się zastanawiamy, co możemy tutaj zaradzić, żeby faktycznie rozwiązać to i z korzyścią dla firmy, i dla zespołu, no i też dla tego pracownika.
Pani Sylwio, bo na co dzień Pani też prowadzi, jakby też konsultuje i prowadzi liderów z takich firm jak Google czy Facebook, czyli rzeczywiście, że tak powiem, grube ryby rynkowe. Czy ma też Pani ogólny pogląd na, te, na ten rynek? Czy w tych obecnych dosyć trudnych czasach, czasach powiedzmy epidemiologicznych, czy tutaj jakby ten autorytet gra jakąś kluczową rolę, jeżeli chodzi o taką motywację i takie powiedzmy dobrostan pracowników?
Autorytet na pewno, ale jeszcze bardziej charyzma, bo w takich stabilnych czasach my nie potrzebujemy charyzmatycznych liderów. Jak jest stabilnie, to my potrzebujemy dobrego zarządcy, który to wszystko ułoży i to się samo kręci. A tak naprawdę w takich niestabilnych, bardzo zmiennych czasach, niepewnych, bo to jest chyba ważne, że my żyjemy w mocno niepewnych czasach, bardzo jest potrzebny charyzmatyczny lider, który da nam energię do działania. Dla mnie charyzmatyczny lider to jest taki, za którym ludzie podążają nie dlatego, że muszą, bo im na przykład płaci, ale dlatego, że chcą, że czują, że to jest dla nich dobre, że czują, że widzą w tym wartość, bo mu ufają, bo mu wierzą. Ja też zawsze mówię, że charyzmatyczny lider to nie jest ten, który bardzo szybko dociera do celu, tylko ten, który do tego celu doprowadzi jak największą liczbę ludzi i charyzma jest w oczach patrzącego i to jest bardzo ważne i można się tego nauczyć, to jest też ważne, więc chciałabym, żebyśmy się wspólnie zastanowili, co ja mogę zrobić, żeby być postrzegany, postrzegana jako charyzmatyczny lider w moim zespole.
Super, to brzmi bardzo zachęcająco. Bardzo Pani dziękuję za dziś, no i mam nadzieję, będziemy powiedzmy o tych szczegółach już rozmawiać na, w, w czwartek o dwudziestej trzydzieści. Bardzo dziękuję Pani Sylwia i do zobaczenia.
Dzięki.